Cześć, tu Taoczin i witam was w kolejnym meczu turniejowym. Dzisiaj gra drużyna ósma z drużyną 32, a ze mną jest...
No kto?
Przedstaw się.
<laughs> Ja mam powiedzieć.
No przedstawcie się, tak ty powiedz.
Dobra, to Sokulos, no. Yo, yo, yo.
I jeszcze ja, Piór!
I jeszcze... Który będzie mówił tylko, jak mu pozwolę.
Dobrze.
<laughs> Aktualnie
Dobra, zgasiłem muzykę.
mecz jest streamowany i jak nie trafiliście na streama, to macie pecha, bo widzicie to dopiero na YouTubie. <laughs> Ale nie martwcie się, następne mecze też postaram się, żeby były streamowane raz na jednym streamie, raz na drugim. O tym później. Tymczasem drużyna fioletowych jest to drużyna ósma.
Bo gra już jest, już jest.
Może zaczniesz od banów?
No zacznij od banów.
Dobra, drużyna fioletowa zbanowała Shena, Warwicka i Kassadina. Niebiescy zbanowali znowu Gravesa, Morganę i Anivię. No, to tyle.
Czyli...
Tak, jeszcze wspomnijmy o nazwach. Drużyna niebieskich ma nazwę... Jego nie mieli...
Witaj w Summoner's Rift.
Drużyna Adriana, tak.
<laughs> Romy.
Drużyna Adriana.
Tak. Co stwierdziłeś, że i tak przegrają?
No, tak, i tak przegrają. Znaczy nie, no nie można tak z góry zakładać. A drużyna Argena wybrała sobie nazwę Defenders of Nexus bodajże.
Tak, dokładnie.
Drużyna Argena i tak zawsze pozostanie.
No bo ja nie wiem, tutaj mi się wydaje, że ta drużyna, ten Defenders of the Nexus może spokojnie na Flona, bo ten Nocturne nie ma flasha. Kurczę, ja go zaznaczyłem, przypadkiem, czekaj, daję ten Directed Kane'a, tak się umówiliśmy.
30 sekund do pojawienia się stworów.
Ej, dobrze mówiłem jednak.
I oni tutaj czekają.
Lee Sin jest na solotopie. Patrz, nie zwróciłem uwagi podczas tego. Może jeszcze <laughs> przeczytamy w ogóle piki, bo jest w niebieskim teamie Amumu, Nocturne, Annie, Janna.
No to chyba widać. No tutaj już po Ani mi się wydaje, że jest First Blood.
O, już Annie ginie.
Nie, nie złapię.
Ucieknie? O, Wasted Flash trochę.
Waste Flash, Waste Flash. Jest okej.
Ale chyba będą szli na blue.
Pojawiły się stwory.
Tak,
Oni są tutaj bez szans. Nie ma kompletnie szans, żeby to obronić.
czy ten... Czy Lee Sin będzie startował z tym buildem co zwykle? Nie, tym razem nie jedzie pod Dorany. Patrz, jeszcze nawet im wilki ukradną.
Wszystko. Mi wydaje, że ten AD carry i z supportem już powinni iść na bota w tym momencie.
No idą.
I nie tracić tej farmy, bo i tak stąd z tego nic nie ma. No tak, wraca się Argen. No, kto nawet nie wchodzi pod blue, chyba będzie szedł stylować. To widać wszystko na mapie tutaj.
Mhm.
Nie wiem, kogo ci tam kieruje, bo ja teraz mam na Lee Sinie <laughs> najciekawszą akcję, jak idzie na linię.
Ja też.
A, dobra.
No praktycznie...
To tutaj jest o, kradziony blue, czyli zostawił tego małego.
Aha, ale widać, jak Nocturne ten... Weź przesuń kamerę Nocturna, ło. Stylują, ale tutaj Argen idzie.
Dobra, czyli raczej nie będzie tych stylu.
Aha. Nie, się okaże, Wiktor tam jeszcze.
Bez szans.
No właśnie,
Nie ma szans.
No, nie cofają, cofają się, cofają.
zaraz zobaczymy.
On jest bez flasha.
Uuu, miss. Skill.
Bardzo dobrze, chyba nawet bez wardów, po prostu Argen wiedział, że oni tutaj będą.
No tak. To wiesz, szło się domyślić, że automatycznie polecą na ich blue. No to już tutaj widać od początku.
Dobra, włączam ten direct camera.
Początku jest przewaga drużyny fioletowej. No nie znaczy, 200 golda, ale zawsze coś. No i ten blue stracony.
To już jest GG, nie ma komentarza.
<laughs>
<laughs>
Z góry zakładał.
Jeszcze to mówię.
Nie no, mnie ciekawi ten Amumu na Solotowie, bo Amumu zazwyczaj jest z dżungli.
To kill.
O, fail teraz bandaż.
Nie wiem, czy on nie chciał nic zhitować, nie wiadomo.
Nie, nie.
Ale to może być dobre, zobaczymy.
Zobaczymy.
W każdym razie
I teraz gank na Ankę idzie, tak? Ale tutaj.
ja nie widzę. Ja tutaj trzymam to direct camera.
Weź sobie ten. Ja trzymam tylko palce 1, 2, 3, 4, 5, ewentualnie QWERT. Bo to pod te liczby są poszczególni czempioni, nie?
No widzę, nie. Tutaj cały czas to pokazane. Ja teraz polecę na bota, to też możesz polecieć. Tu zobaczę, jak tam z farmą. To jest Ashka ma 10, a Wayne 8, czyli jeszcze nie ma tu takiej jakiejś różnicy.
Przewagi, tak.
Ale zobaczcie, ile Ashka ma w ogóle creepów jeszcze, a ile zostało Wayne, nie? To jest jeszcze potencjalne tych 6 creepów jest do zrobienia. Także jest to przewaga jeszcze powoli. Wszystko efekt kuli śnieżnej, jak to mówią Amerykańcy.
<laughs>
<laughs> Ja teraz mam na mid direct camera, także możesz coś powiedzieć.
Nie, nie, ja chciałem rzucić okiem na ten, jeszcze na Argena, z czym on zaczął, bodajże z Doranem.
<laughs> To mówcie. A, okej.
Nie, zaczął z budkami.
Na górnej linii szykuje się gang.
No i teraz oddanie blue dla...
No.
Ale... Aha, rzeczywiście, tutaj jest gang na górnej. Dobrze powiedziałeś, ty w ten sposób możesz podpowiadać.
Dobra.
Czyżby Lee Sin miał być First Bloodem?
No tak dalej.
O, chyba...
O, nie, Amumu był First Bloodem.
O, wow, wow.
Oj, dobrze to zrobił, no ale skończyło się jak skończyło.
Straszna lipa, że Amumu poszedł.
Chyba niepotrzebnie chciał się wbić. No ale, no trudno.
Ale to jest ten grid, myśmy chcieli fraga, ale jednak dla mnie plus dla tej drużyny słabszy, że coś podejmuje jakąś walkę.
Aha, nie, no wiesz, może tak od razu, wiesz, cuda się zdarzają.
I był gang.
<laughs> Nie no, może źle to ująłem, każdy ma szansę wygrać.
Mają szansę, no ale tu już widzę, że Janna w ogóle zostaje z tyłu strasznie. Ale nie wiem, jak to. Z 3-3 i 4-2. To w sumie jest ok.
Czwóreczka Janna. Co odnośnie Janny? Nie wiesz, 16 last hitów już do 24 Argen wygrywa.
Nie wiem, ja tu widzę, jak muzykant sobie robi red buffa. Nic ciekawego tu nie można powiedzieć. <laughs> Co do komentarza.
Zrobił! <laughs>
Co zrobił? Jest! Wow!
Fap, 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 fap.
<laughs> Najlepsza akcja na razie w tej grze.
Nie no, gang na bocie, na topie był.
Dobra. <laughs> No to było tak, cześć.
Lee Sin, o, trafione.
To jest...
Ale tutaj, więcej Amumu na tym ucierpiał niż Lee Sin.
Kolejny gang szykuje się na górę. Coś mi się tak zdaje.
Nie, nie, chyba idzie idzie chyba.
A nie, jednak na mida. Bo jak widzę, Wiktor zaczął dominować Ankę.
Tutaj Anka ma stuna załadowanego, także chyba tutaj może coś zrobić.
Aha, i teraz gang.
No ale
Jest,
Ładnie, ładnie, naprawdę ładnie.
zobaczymy.
I teraz bardzo możliwe, że...
Stun.
Flash.
O, dobra, flash spalony, czyli worth it, bo ani nie czekał na to, ani nic.
Mhm. Nie, musiał, musiał, wiesz co? Wydaje mi się, że mógłby zostać zburstowany, gdyby nie odpalił tego flasha.
Padłby, padłby.
Ale bardzo ładny gang, szczerze mówiąc nie spodziewałem się, że Nocturne ładnie gra.
No.
<laughs> W ogóle, no.
Kolejny teraz gang na ten, na...
Coś najciekawsze, czekaj, to w ogóle Fog War.
Patrz.
Ale jak widzę, Wiktor ma przewagę w last hitach nad Anną.
Teraz flash Argena.
Czekaj, czemu ja gadam all? Ja nie widzę tych. No. No nic, w każdym razie jeszcze w ogóle Nocturne nie był na swoim blue buffie, czyli w tym momencie nie mają go dalej, bo stoi tam ciągle ten mały creep, także tak, ani jest w ogóle w plecy w tej chwili, nie?
Tak?
Bo oni pewnie gdzieś przy 8 minucie będą próbowali to oddać, nie? A to dalej tam, wiesz, <laughs> tego blue buffa tam nie będzie.
Stoi. O to, no nierozważnie, że nie sprawdzili.
Tylko będzie mało.
Trochę bez sensu im to wyjdzie.
Leci CV, a nie ma tutaj tej drużyny. Bo z bota sprawdzają. A nie, to nawet, bo chciał ten muzykant w ogóle chciał zestealować chyba tego było.
Aha. Nie tak patrzyłem, akcja na topie była.
A, o, to jeps.
Amumu z końcówką życia. Teraz Malphite próbuje counter junglować.
No to jak to weźmie, to nie ma żadnej straty.
Czyżby Lee Sin zabije? Tak, pięknie.
O, nawet tego nie widziałem.
Mogłeś mówić trochę wcześniej, bo zrzuciłem kamerę z tego topa.
No.
Tam był dive, tak?
Tak, ja też tego nawet widziałem. Drugiej najciekawszej akcji.
Aha.
<laughs>
No, kamera sama celowała.
Tutaj na bocie nie wiem, jak jest w miarę okej. Tutaj jak Wayne by miał się o ścianę rzucić Argenem, coś z tego było.
Aha, pewnie by było, ale niestety tak się ustawił, że nie szło. No i znowu counter dżungla ze strony muzykanta.
Tak, to chyba dużo nie zmieni, bo tu widzę, że no, który idzie na linię.
Kolejna.
Te golemy jak się tam pojawią, to jest kosmetyczna kontra, nie?
Już Wiktor puszuje w tym momencie linię.
To nic nie da. Nie wiem jak jest, ani jeszcze tam nawet wieży przeciwnika nie polizała, także tutaj Wiktor jest z przodu i puszuje po prostu, także ani traci creepy.
Mhm. No i przewaga w creepach, patrz.
Tak.
56 do 27.
Zaokrąglając na maturze, powiedzmy, że jest dwa razy.
Nie, mnie ciekawi, jak swój item rozwinie Wiktor.
<laughs>
Czy kupi ten najpopularniejszy czerwony, czy może na coś innego się skusi?
To ja myślę, że tak.
Albo się pobawi, zobaczymy.
Moim zdaniem żółty jest najlepszy.
Ale ja mówiłem najpopularniejszy.
O tu...
Najpopularniejszy, owszem, ale najlepszy moim zdaniem jest żółty. Patrzcie na górę. Lee Sin czyżby znowu zabił?
No, albo Amumu przeżył.
Ciekawe.
Cudem.
Nie przeżył.
Ja nie wierzę.
Tak, kolejny kill dla Lee
No,
<laughs> Wow,
Sina.
Lee Sin na solotopie to jest potęga, naprawdę potęga.
wow, wow, wow. Tego się nie spodziewałem.
Tak, jest stały build 3 do, 2 do rany w tym momencie.
Mega pech.
Ciekawe, czy dokupi jeszcze trzeci. To jest to właśnie.
Tutaj Amumu straszny pech, nie?
Ale już czuć moc. I ta przewaga w ogóle w goldzie to już jest.
Bo nie dość, że spalił ulta flasha, także teraz jest bezbronny kompletnie. Jego creepy 18. Tutaj, nie wiem, jakby Janna coś
Lee Sin 53.
18 do
próbowała.
Tak, straszna przewaga topu.
53, no to tak jakby top już koniec.
To jest tragedia, ale ogólnie tak drużyny, różnica między drużynami
Czyżby
Nie ma jakiejś
jest.
gank Nocturna?
wielkiej przewagi jeszcze, ale to wydaje mi się, że to może być kwestia czasu.
Chyba.
I Nocturne chyba umiera.
Nocturne bardzo ładnie gra. Oj, tutaj centymetra zabrakło.
O, bardzo mało tutaj brakło. Alice chyba wraca dalej na linię, nie wiem.
Nie, Nocturne ładnie gra, szkoda tylko, że ten.
Mago, mago. Artur nie żyje.
Czyżby kolejny? Nie.
No nie, nie, to
Co on robi? Co on robi?
Jeszcze
O nie.
już był crit zbyt duży.
kolejny kill dla Lee Sina.
Tutaj Anka nam idzie?
To było samobójstwo.
Padła.
O, kolejny.
Ja chciałem w ogóle zobaczyć, jak z Wiktorem. Niepotrzebnie się na topa zapatrzyliśmy.
Nie no, jedyna linia, która w tym momencie nie jest jeszcze taka jakaś zbytnio przeważająca, to jest bot. Creepy w miarę, no Argen ma 10 więcej.
Tak. Na bocie jest okej według mnie.
Ale już się cofnął, więc jednak ma trochę przewagi w creepach.
Na bocie jest okej.
No, nie wiem, Vayne zaczęła z Doranem, mimo że miała Jannę na linii. Tam akcja...
Tak ogólnie nie wiem, czy na AD carry się w ogóle opłaca zaczynać z Doranem teraz w tej chwili.
Znaczy wiesz, jak ma się Sorakę, to czemu nie, według mnie.
No, ale jednak liczy się to ogólnie w tej grze ta mobilność, nie?
Mhm.
Że możesz sobie uciec łatwiej od ganka. Nie? Że nie musisz od razu flasha palić, żeby jesteś w połowie linii.
Czyżby gank nam idzie od Nocturna?
<laughs> Tak. Pytanie erotyczne, retoryczne, raczej nie.
Nie, nie.
Tutaj będzie blue oddawany. Nie wiem, czy Nocturne coś zdaje sobie, raczej nie będzie na tym co próbował.
Patrz też na wardy drużyny fioletowej, praktycznie cała dżungla jest <laughs> owardowana. Niebieskich.
W porównaniu do niebieskich to
Tak, to jest...
Tak, tutaj Janna nawet czegoś takiego jak wardy jeszcze chyba w plecaku nie
O, i teraz...
gank szykuje się na bocie.
miała. Tak.
Oj, to będzie ciekawa akcja.
Mhm.
To na bocie się dzieje, cholera.
Prawdopodobnie Nocturne tego nie przeżyje.
Tak, to jest po Nocturnie.
O, ładne bardzo ulti w wykonaniu Janny.
O!
Nocturne, czyżby?
Nocturne przeżyje, ale zapewne, chyba że ma flasha.
Bardzo, bardzo ładne ulti Janny, tylko dzięki temu przeżyli.
Bardzo fajnie Janna zagrała.
Bardzo dobrze.
Pro play, można powiedzieć. No nieźle, brawo, brawo za tą akcję. Dla Janny.
I Janna praktycznie uratowała całą tą akcję do niebieskich.
Nie, tutaj było 100% Janny, nie? Nocturne tylko klikał pewnie w panice, nie?
No tak.
Tam bot, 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 szybko, wiesz, nic się nie da zrobić, to poklikam.
<laughs>
<laughs> A Janna też się coś z tego wycisnęła ostatnie sobie.
Mhm.
Jednak się dało przeżyć.
Na górze nic ciekawego, oprócz tego, że Amumu ciągle jest zdominowany.
Lee Sina.
No, Lisina.
Tak samo Ani, to już jest dwa poziomy w plecy i sporo, sporo creepów.
O.
Chyba dwa razy.
O, i teraz Wiktor znowu ją wykańcza.
No, to już jest prawie barierką chmurka.
I kolejny kill dla Wiktora. Czyżby?
Dosięgnie ją chmurka, czy nie dosięgnie?
Czyżby? Tak.
Tak. Wiktor spalił flasha, czyli chyba Nocturne ma ulta.
Nie, Nocturne nie ma ulta.
Ale pada od golemów, nie wiem, czy to nie będzie double kill.
Wątpię, że na niego wyskoczy z taką ilością HP.
On mógłby zabić, jeżeli by użył swojej barierki, wtedy by chyba by zjadł.
No tak.
Nocturne nie ma punktu dodanego w barierkę.
Szczególnie, że Janna.
O, Janna ginie. Czyżby?
Janna teraz spaliła flasha.
O, ładnie, teraz... Uuu, ten damage.
Tak, mają. Wow.
O, bardzo dobre posunięcie Wiktora.
Zauważ, że Nocturne nie miał żadnego punktu dodanego w W. I dlatego nie mógł użyć swojej tarczy.
Aha, nawet nie sprawdziłem tego.
O,
A, czy taki po prostu Nocturne
nie zwróciłem nawet uwagi.
No nie wiem, czy to jest dobre, bo to...
specyficzny build. <laughs>
Wieża niebieskiej drużyny została zniszczona.
I kolejne dzieje się na dole.
Nie no, nie jest tak, że tutaj na bocie tak, jest teraz jakaś akcja, widzę.
Uuu, Arrow.
Oj, po Wayne.
Dobre płynięcie Argena.
Dobra, poszedł flash, może z tego będzie przecież.
Może, może, może? A.
Nie.
I kolejny dobry kill na bocie.
Raczej Wayne tutaj tego nie odwróci.
<laughs> Czyżby Janna?
O!
Czyżby Argen padł?
Jest!
Jest!
Kill dla Janny!
Janna!
Uuu, support ci
Carry big.
Ale nie, to
Janna carry big.
zaliczają po killu.
szczerze bardzo dobrze, bo Vayne jeszcze dostała chociaż asystę za to.
<laughs>
A Arken padł. <laughs>
Nice, nice.
I Soraka i Janna dostały po killu, więc... O, czyżby na topie coś się działo? A, nie.
Raczej to włosy tutaj chyba
A to Soraka skiła?
Popatrzmy lepiej na walkę
wszystko.
Aha, bo to Soraka skiła tego killa.
supportów na dole. No tak,
Świetny...
Tak, także jest elegancko.
Świetny pager.
z many.
To nie wiem, tutaj mu strasznie się wije, kurde.
Aha. Anka straszny damage od Wiktora dostaje.
Agonii. Nic tutaj nie da się zrobić, bo na topie, pardon.
Tak, tak jak mówiłem, Wiktor złożył czerwoną, najbardziej popularną różdżkę.
A, jaki noob, jest coś tutaj, jakieś eventy.
<laughs> Nie no, wiesz, to...
Coś czuję, że ta linia nie
No pure damage, nie?
No, dokładnie.
wytrzyma dłużej niż 5 minut.
Jak on zobaczył, że ma takiego bursta, no to już tylko w to szedł. I coraz dalej. I mocniej.
Uuu, dobre posunięcie Amumu.
Aha, ładnie tego bandaża użył. No tyle, że i tak więcej HP chyba od Lee Sina stracił.
Chyba Lee Sin poczeka właśnie, jak będzie dużo minionów
Tak.
No, wydaje mi się, że nawet dive może być.
zielone, to myślę, że pomogę. To będzie, mi się wydaje, że będzie dalej.
Szykuje się kolejny.
Albo zje wieżę i będzie dalej. On nie ryzykuje.
Amumu ma dość dużo armora, zauważ, że specjalnie na tego Lee Sina...
Ale chociaż jak tu ma Q trafione, no wszystkie itemy w armora to. Tutaj jest zrobiony
Czyżby smok dla drużyny
Aha.
Dragon.
fioletowej?
Janna bez warda w ślepo chyba tutaj tylko CV poszło. Czyli jednak no Janna
Janna próbuje coś zrobić. Biegnie Wayne. Czyżby był jeden?
gracz gry, że tak powiem.
<laughs> Gracz gry.
Nic tutaj się nie da zrobić chyba. Nocturne chyba, że dalej spali ulta i tak padnie.
O, to nic nie zrobił.
Nie, no to jest bez wizji, także to jest darmowy dragon.
Mhm.
No i smok dla drużyny fioletowej.
Fioletowej. I już przewagę w goldzie, ło, 650 mają.
Straszne, straszne to już.
Jak na ten moment gry to jest
Moim zdaniem
650. 6,5K.
naprawdę dużo.
to się kwalifikuje na surrender.
<laughs>
Nie, nie, nie jest źle, nie jest źle. 2 do 8.
Bardzo dobre posunięcie Lee Sina, ale dostał mocnego stuna od Amumu.
Ładnie, ładnie Amumu to rozegrał.
I Amumu ledwo żyje, ale
Tylko jest, ładnie uniknął Q.
Wow.
czyżby? Czyżby?
To jest masakra teraz. Ja nie wiem, jak mu to przeżyje. Ja bym teraz Ricala palił chyba.
Ja bym ten, uciekał.
Amumu ma szansę przeżyć tutaj.
On Nocturne ulti? Nie sięgnął?
Wow. Nocturne sfailował.
Czyżby? Wow, ten flash.
Przeżył, ale Nocturne ze swojego ulta po prostu nie doleciał do Lee Sina. Chyba mu ten.
No spalił. Raczej nie sprawdził, no zdarza się.
Może chciał po prostu zasłonić widoczność Lee Sinowi, ale
Arrow.
Wow, Arrow jeszcze szedł. Naprawdę chcieli tego boskiego sprzątnąć.
coś się dzieje na midzie. Czyżby? Czyżby Tower Dive? Nie, niestety.
Nie, nie.
Niestety, niestety.
I patrząc w ogóle na przedmioty Wiktora, zauważymy, że kupuje jak zwykle.
Ale Anka chyba i tak leży. Nie wiem, czemu ona nie próbuje tutaj zestunować tego. Ona ma dużo lepszy burst od Wiktora.
Taoczin, byłeś ciekawy, jaki item złoży Hunter, więc masz.
No. Ani teraz po prostu gra tak...
No mówiłem już, że złożył czerwoną różdżkę.
No. A ja nie słuchałem cię. Nie jestem taki.
Ty miałeś się odzywać tylko jak ci pozwolę.
Nikt cię nie słucha. Dobra.
No, nikt mnie nie słucha, przykro mi. No. Coś się dzieje na górze?
Tutaj Ani za bardzo jest
Czyżby?
Aha.
przestraszona, nie ma tej pewności siebie jednak przez to, że przeciwnicy mają
Tego brakuje.
Gang na tobie?
jakieś elo i ona tutaj nie odpowiada atakiem na atak, tylko daje się klepać, nie?
No. To...
Chyba lepiej by było sprzątnąć go, bo on tam wszedł pod wieżę, tak? On był pod dwoma turetami.
Patrzcie na górę. Coś się będzie działo. Czyżby?
A Mumu dobry grab, jakby miał ulta, to chyba mają już ulta.
Wydaje mi się, że ten Amumu o wiele lepiej by zrobił, gdyby poszedł do dżungli, a solo topa zamiast Nocturna mogliby piknąć coś innego.
Nie wiem, czy on ma ulta. Nie ma jeszcze ulta.
Bo on nieźle trafia z tego bandaża.
Też tak uważam?
I wydaje mi się, że jako dżungler mógłby się nieźle sprawdzić. No ale chyba już za późno na to.
Coś by się zdawało, ale Mumu da się łatwo skontrować w dżungli, nie? To tak samo by poszli na blue, on bez blue w tym momencie, jakim się znalazł Nocturne na początku, by było pograne, nie?
Mhm. Ej, gdyby widzieli tego Wiktora, to praktycznie mógłby być zburstowany.
No.
To jest chyba po Nocturnie. A nie, on nie ma many, tak?
Nie, nie, dziwi mnie, że on tam siedzi w ten.
No właśnie, to jest jego problem. Tak to już by...
Chociaż czekał pewnie na ten moment, dokładnie.
O, to jest...
O, ładnie użył swojego promienia.
Ja poszedł laser. Boski się wraca, kiedy ile ma do ulti? O lala.
O, ładnie zestunował.
Tutaj nic się już nie da zrobić dla Boskiego. Chyba że mu się ult załaduje, a to brakuje sekundy.
Dobra. Chyba będzie ulti?
O, przeżył.
Nie, niestety przeżył.
Oni nie wiedzieli, że on nie ma ulti, dlatego chyba nie poszli po niego.
Mhm. Co Joanna zrobiła w tym momencie?
O, o Janna trochę
Fail niepotrzebny. No i już bot...
przesadziła. I jeszcze jeden ult.
O!
Pierwszy kill dla Jungle.
Mhm.
O, nieźle.
Oj.
No to Fox się tu jakoś od razu wykaraskał się.
Mhm. Tak, spuszowany jest jeszcze top, już dwie wieże dla fioletowych, dla niebieskich praktycznie nic.
Nawet nie podjęli chyba pusha za dużego.
Przewaga jest naprawdę wielka.
Nie wiem, tutaj jakaś wieża na midzie jest podrapana, no nie jest zdamage'owana. Na bocie nic.
Wieża niebieskiej drużyny została zniszczona.
Czy ten po prostu już te globalne złoto to już się zaczyna stakować.
<laughs> Tak, to już jest o 10k przewagi.
Powoli.
Już prawie 10K.
10, 10 tysięcy. 10 tysięcy plus to, że ta linia walki, nie?
W ogóle zobaczcie na tą farmę.
Jakby sobie tutaj ten okop narysować, to się przeniosło praktycznie już
Farma naprawdę jest duża.
Mhm.
pod ich bazę, nie? Oni teraz już będą tracić tego blue i reda, nie?
Tak, bo to są spuszowane te zewnętrzne turety wszystkie.
Tak.
No mają znaczną przewagę.
No i mają dużo w plecy, nie? W itemach. Itemy sobie można sprawdzić. Amumu ani jednego itemu nie ma wykończonego.
No, rzeczywiście.
Amumu nawet nie ma butów. Dopiero zauważyłem.
Ale wiesz, on się napalił na ten armor, potem na healtha przy tym Lee Sinie, a teraz jak siedzi na tej linii, pewnie próbuje jeszcze butów się dorobić albo skończyć coś.
Tak. Ale nie wiem. Ale nie, nawet nie ma miejsca na buty, wiesz, mi się wydaje, że tu nic nie wytłumaczy tego, że nie ma butów.
No wiem. Teraz gank. O, ładny burst. Wreszcie Anka rzuciła ładnego bursta.
Dobra akcja Nocturna, czyżby
Jest!
Czyżby?
kill?
I jeszcze
Jest,
Tak.
Malphite?
wow, wow.
Czyżby następny?
Tak, Malphite siedzi.
Tak, chyba będzie.
Malphite siedzi, chyba jest bez flasha.
Tak. Bardzo ładnie.
Dobra akcja Nocturna.
Jest, wow, double kill. Tego się nie.
<laughs> Tak.
Come back, come back, teraz Baron.
Bo wiesz co, <laughs> wydaje mi się, że drużyna fioletowych poczuła się zbyt pewnie.
<laughs>
Nie wiedziała, że zdecydują się na atak, a Anka zdecydowała się zburstować, jednak tymi swoimi skillami damage robi.
Tak. Tak. W końcu, chyba pierwszy raz. No w ogóle w Ance to trzeba wykorzystać, że trzeba chodzić po liniach, nie roamować.
Mhm.
Bo na linii nie jesteś dobry, nie? Więc jesteś ciężko przez to, że ona musi wejść powiedzmy w ten zasięg po prostu taki jak praktycznie wojownik, nie?
No.
Tam tego range'a dużo nie ma. Oj, chyba...
Czyżby Ark zginął? Czyżby?
No, który bardzo ładnie gra.
Nieźle, nieźle tutaj widzę, że Nocturne? Nocturne coś tutaj...
Nocturne, no teraz zaczyna coś robić.
O, Lee Sin gank.
I Lee Sin kolejna akcja.
Arrow.
Arrow?
Ale...
Dobra.
Mhm. Też mi się tak wydaje.
A nic to chyba nie da.
Tarcze i te...
Czyżby?
A,
Zobacz.
Chociaż?
niestety.
Nie.
Dobrze, Ark
Wiesz co, wydaje mi się, żeby
Ani nie ma stuna, także double kill.
Lee Sin kolejny kill.
Lee Sin jest już sfeedowany praktycznie, on ma 5-1 w tym momencie. O, teraz jest duży.
Lee Sin to jest chyba najlepszy gracz w tej grze.
Póki co.
I co się dzieje?
A kolejny ult.
Kolejny kill.
Słuchajcie, to jest Master Volume, się bo to zauważyłem, że to przeszkadza.
Aha.
Dwóch biją.
4 do 14. Jak na taką różnicę w tym, że to jest do randu.
O, ładnie.
O, wow.
Tylko że od razu heal od Soraki.
Naprawdę Boski dobrze, dobrze rzuca tymi bandażami, ale no to nie jest w stanie nic tutaj zmienić, nie?
No.
To jest 4 na 1 banalcego. <laughs> Nic tu nie zrobi.
Wiesz co, no, który...
Wieża niebieskiej drużyny została zniszczona.
Myślałem, że pod off-tanka jakoś będzie się robił, żeby być bardzo bardziej wytrzymalszy. On w tym momencie Zila kupił.
No, Zil trochę z dupy item wybucha na Nocturna.
No, na Nocturna to tak też mi się wydaje, że...
Kiepsko. Lepiej już.
Może chciał tylko mieć większą prędkość, żeby tam uciekać, gonić.
A może zaczął trollować.
Albo szczują nóż na gardle i kupuje co się
No też jest możliwość, ale...
A może chce szybciej biegać.
da.
Bo uznał, że ten...
To wszystko.
A może chce szybciej farmić, bo z farmą to tylko on jakoś wyrabia.
Tutaj w
Zdaniem.
Tak, tak.
międzyczasie kolejny Dragon. Dla drużyny Argena, czy tam dla tych Nexusowców.
Defender of Nexus, tak.
A, oni tutaj próbują, nie wiem, co oni tutaj pingują Barona, chyba że tamta drużyna jest... Aha, chodzi o CD. No oni są ograniczeni po prostu boisko Romów, nie będę mówił Romowi, zapomniałem o nich.
Aha, no brakuje wardów, Janna za dużo tego nie rozstawia, a jak coś to...
No.
Fioletowi widzą praktycznie wszystko.
Ja się zastanawiam, czy jest Oracle na Sorace.
Nie, Soraka jeszcze nie ma.
Nie ma jeszcze.
22 minuta i spójrzcie, jaka przewaga jest w goldzie i w farmie.
To jest 12,5 tysiąca.
No to naprawdę.
Nie jest źle, tylko pesymista tutaj by się załamał. Mi się wydaje, że jeszcze coś da się zrobić.
Tak jak mówiłeś.
<laughs>
Tak.
Bądźmy optymistyczni. Jakby złapali, jakby kampili gdzieś tutaj w krzakach, gdzie nie ma warda i łapali.
Drużyna niebieska, no tak jak mówiłeś. Miała naprawdę średnie szanse od samego początku.
Nie no. Wiesz, wynik? Wynik meczu nigdy nie jest wiadomy.
Nie no, znaczy tak statystycznie jak popatrzeć, nie? Jak ktoś ma elo, to coś tam lepiej jednak wie, nie? To tam coś tam o tym coś świadczy. Niby to się tak za bardzo nie liczy, mniej więcej, ale coś to wchodzi w grę, nie?
I bije się Lee Sin z Nocturnem.
No tutaj będzie 5 na 5 zaraz, czy tam 4 na 5. O i tak Lee Sin z tego...
Czyżby kolejny kill?
Tak.
To dobrze ulti Janny, ale niestety trochę za późno.
Wow. Tutaj Janna coś próbowała, ale chyba za późno. Za późno to już było.
No niestety trochę za późno.
Tak.
Boski tutaj drepcze bez butów. Dla niego to jest życiowa decyzja po prostu, czy iść na bota, czy na topa, bo to jest różnica 5 minut.
<laughs> Ulti odpalił.
<laughs>
O, jeszcze Aszka.
I turret w topie będzie chyba zniszczony.
Tak. Pięknie. No i patrz, niestety, <laughs> nie zadreptał.
I jest jeszcze Vayne.
No i moim zdaniem wynik tego meczu jest przesądzony.
No i puszują już wewnętrzne turety.
Wow.
Nie moim.
Bosko. Boski nie jest boski.
Nie wiem. Ja popatrzę teraz na niebieskich creepy. Dają radę na midzie. <laughs> Puszują. A ogólnie chyba teraz będzie Baron.
Tak.
Nic innego tutaj raczej nie widzę. Chyba że jeszcze będą się bali, że oni przyjdą na nich. Ale raczej takiego czegoś się nie ma. No nawet jakby tutaj Nocturne próbował steala, to dostanie od razu burst.
Tak i to praktycznie...
Chociaż nie, no to nie ma warda nawet.
Nie widzą tego nawet. Nawet nie podejmą próby na moje.
Tak.
A chociaż na przykład tutaj
Ale to nawet nie zdąży.
Chociaż Nocturne może.
przejdzie przez dwa wardy. Nie.
O!
Jest dobrze. Ale rzucił się.
No, chciał jeszcze spróbować.
Wow, nie.
Wyszło mu jak wyszło.
Worth it, worth it. Jeszcze raz worth it. I teraz, aha, dobra, to ta drużyna Nexusowcy, czyli ta od Armiela, oni się wracają po itemy, co jest zupełnie zrozumiałe, bo tam w plecaku aż sakwa ciąży, także trzeba coś wziąć.
Ale niektórzy poszli jeszcze Wiktor razem z Lisinem sobie pozabijać. <laughs>
Tak. <laughs> Jeszcze dorobić sobie do kieszonkowego.
Tak, to a to jeszcze zabijemy, a to polas hitujemy.
<laughs> Tak.
A to może jeszcze dwóch tutaj jest, to ich zabijemy.
<laughs> Tak. Polosujemy czempiony. Tak. Ale ogólnie jak dla mnie Janna dobrze zagrała, dobre staty. Tak samo Wayne, mimo że ma tam 0,
Mhm.
No.
no tak, surrender.
Surrender poszedł.
W takim razie gratulacje wygranej drużynie.
Poddali się. I honorowo, tak jak samuraje, po seppuku.
<laughs> Grali do końca! <laughs>
<laughs> Lag, lag. Nie no, gra była ładna, gra była ładna.
No ładna.
Ogólnie tylko...
No, była w pewnym sensie.
A Mumu jakby miał buty, to może więcej by działa zamiast tego jednego.
Nie, wydaje mi się, że Amumu to pick na solo topa nie był za dobrym pomysłem, lepiej by się chyba sprawił w dżungli. No to też.
Ogólnie na first picka, nie? Pod inną kompozycję teamu przeciwnego może by coś z tego było.
No.
A tak to ciężko z
No nic, zwycięzcy zgodnie z przewidywaniami moimi. <laughs> My się z wami żegnamy i jutro zapraszam na mecz na 17.
Skoro...
Jeżeli się Sukubus <laughs> zgodzi, to może będzie też streamowany.
Dobra.
Tak.
No to jeszcze jutro ustalimy, jak coś.
Aha, to dam znać na YouTubie.
No, to do zobaczenia.
Dobra. No to do usłyszenia. Ja też tutaj wyłączę.
No, na razie, cześć.
<clears throat> Raczej też już streama nie będę trzymał.